Szanowni Państwo, nazywam się Elżbieta Gelert. Od zawsze związana jestem z naszym regionem i ochroną zdrowia. Z powodzeniem kieruję prężnie rozwijającym się Szpitalem Wojewódzkim w Elblągu, służę radą i doświadczeniem w zakresie systemu ochrony zdrowia. Jestem też trzecią kadencję radną Rady Miasta Elbląga. Moje sukcesy zobowiązują mnie do wspierania przede wszystkim kobiet w ich odważnych działaniach, decyzjach, awansach, w biznesie, w polityce i w samorządzie. Moja pasja to turystyka, która jest jednocześnie szansą rozwoju dla naszego regionu. Chcę postawić na małe i średnie przedsiębiorstwa turystyczne, na rozwój agroturystyki, wydłużyć zdecydowanie okres turystyczny, promować nie tylko sporty letnie, ale również sporty zimowe. Moim hasłem wyborczym jest zdrowie i rozwój dla regionu. Chcę swoim doświadczeniem służyć państwu i naszej ziemi w zakresie ochrony zdrowia, zapobieganiu zubożenia naszego regionu, rozwoju turystyki, samodzielności kobiet w świecie mężczyzn. Szanowni Państwo, zapraszam do wzięcia udziału w głosowaniu w dniu 9 października. Znajdźcie swojego kandydata na naszej liście Platformy Obywatelskiej. Jeżeli przekonała Państwa moja dotychczasowa praca, działanie i postawa, zagłosujcie na mnie, Elżbietę Gelert, Elblążankę w Sejmie.